Witam, kłaniam się, Melon z kanału Dziewiąta Lotka, z kanału Pod Narty i z mojego Twittera @RudiSzubert, na który bardzo serdecznie zapraszam. Dzisiaj temat totalnie improwizowany i totalnie znikąd, bo dzisiaj pojawiła się informacja od skijumping.pl, nie tylko od skijumping.pl, że skoki odchodzą z telewizji polskiej poza konkursami w Wiśle z Zakopanem i Mistrzostwami Świata w lotach w Vikersund. Nawet nie wiadomo, czy TVP pokaże zimowe Igrzyska Olimpijskie w Pekinie, gdyż prawa do nich ma Discovery, czyli Eurosport. Ta informacja wyskoczyła dzisiaj totalnie znikąd o godzinie 14. Skijumping.pl napisał: skoki w TVN, Eurosporcie i Player.pl. Dzięki kolejnym inwestycjom TVN Grupa Discovery rozwija ofertę dla widzów o jedno z najważniejszych praw sportowych w Polsce. Zbliżający się sezon zimowy będzie przełomowy. Skoki narciarskie, ukochana dyscyplina Polaków, transmitowane będą w TVN, Eurosporcie 1 i serwisie Player.pl. Będzie to jeden z filarów zimowej oferty sportowej TVN Grupa Discovery w Polsce, której perłą w koronie są zimowe Igrzyska Olimpijskie Pekin 2022. No poza tym Eurosport poza skokami narciarskimi będzie pokazywać też Puchar Świata w biegach narciarskich, w biatlonie, narciarstwie alpejskim, snowboardzie, w narciarstwie dowolnym, to posiada pakiet Fidus, poza biatlonem, który jest w innym pakiecie. A oprócz tego Eurosport pokaże też łyżwiarstwo figurowe i short track, ale tutaj chyba oferta kończy się tylko na playerze, gdyż prawa do telewizyjnych Pucharów Świata ma Polsat, z tego co pamiętam. Także tvp Sport poza polskimi zawodami nie będzie pokazywać w ogóle sportów zimowych na własnej antenie. Jest to ogromny cios, nie tylko ze względu na fakt, że TVP nie ma nic ciekawego do zaoferowania zimą, ale na sam fakt, że TVP tak naprawdę wychowała wszelkie pokolenia ludzi ze skokami narciarskimi. To komentarz m.in. Włodzimierza Szaranowicza czy Krzysztofa Miklasa był charakterystyczny dla pokolenia, które wychowało się przy skokach Adama Małysza, przy zwycięstwach Adama Małysza. Oczywiście niektórzy byli ludzie, którzy oglądali to z komentarzem Marka Rudzińskiego czy Bogdana Gruzickiego świętej pamięci. Natomiast kogo spotkasz, to tak naprawdę wszyscy będą cytować komentarze czy to Miklasa, czy to Włodzimierza Szaranowicza. Boli mnie strata praw telewizyjnych TVP ze skokami narciarskimi z tego względu, że TVP po prostu poniosło klęskę. I nie jest to sportowa porażka, to jest porażka przede wszystkim polityczna. Gdyby partia polityczna rządząca nie rządziła szabelką przy Lex TVN, myślę, że TVP gościłoby dalej skoki narciarskie przez przynajmniej najbliższe 5 lat. A tak zostały im tylko polskie konkursy, Nie będzie, a zimowych Igrzysk Olimpijskich też prawdopodobnie TVP nie zdobędzie, gdyż Eurosport, grupa Discovery uzna, że TVN będzie odpowiednią stacją do pokazania najważniejszych konkursów. Jest to ogromna kompromitacja telewizji polskiej z tego względu, że TVP po prostu traci prawa na prawie. Prawa sublicencji w pewnym momencie odbijają się czkawką dla tego drugiego. Gdy jest główny kandydat na rynku, on wtedy jest spokojny o to, co robi. Ma swoje prawa, a potem może co najwyżej wejść na antenę publiczną. W tym przypadku grupa Discovery, która kupiła prawa, była pewna siebie. Postanowiła, że da jakieś pewne warunki TVP, może i TVP zgodziła się na te warunki po jakichś ciężkich negocjacjach, jednakże Discovery zdenerwowało się faktem, że TVP to telewizja oczywiście rządowa, państwowa i uznała, że nie, my nie chcemy z wami współpracować, wy robicie nam takie rzeczy, szczujecie na nas, to my nie chcemy w ogóle z wami współpracować. TVP ostatnio miało też problemy z sublicencją na Ligę Mistrzów, gdzie Polsat dał im tę sublicencję faktycznie, natomiast nie dał on im tej sublicencji do końca trwania umowy przez Polsat. Co oznacza, że jeżeli TVP się nie dogada na ten ostatni sezon z Ligą Mistrzów w Polsacie, te mecze po prostu przejmie otwarty Polsat. To sama sprawa dotyczy Ligi Europy. W tym przypadku Viaplay miał już totalnie bardzo bezpieczne lądowanie, ponieważ Viaplay nie wchodzi w ustawę o radiofonii i telewizji, stąd też Viaplay mógł pokazywać te mecze bez żadnej anteny publicznej. Ostatecznie TVP dogadało się i pokazuje mecze Legii Warszawa tylko i wyłącznie u siebie. Mecze wyjazdowe są dostępne tylko na szwedzkiej platformie streamingowej, która jest średnia, ale to już temat na osobny odcinek. Z jednej strony cieszę się, że Viaplay nie wygrał praw na skoki narciarskie. Z drugiej strony żałuję bardzo, że TVN wygrał te prawa, czy właściwie Discovery wygrał te prawa, ponieważ bardzo dużo straciło na tym TVP, a umówmy się, dla mnie skoki TVP były dużo, dużo lepiej robione. Skoki w TVP posiadały bardzo fajne studia, rozszerzone, zapraszało coraz ciekawszych gości, którzy byli freakami tej dyscypliny. Pojawił się Wiktor Pękala, Filip Wiśniewski, którym wielokrotnie występował u mnie w Bez Nart ani Rusz, a także młode postacie, których wcześniej nie było słychać, jak Paweł Baran, czy Mateusz Leleń, który dzięki tej dyscyplinie wybił się na szerokie wody, z czego bardzo się cieszę. To wszyscy są pasjonaci skoków narciarskich, to ci wszyscy ludzie się na tym znają. Eurosport wątpię, że będzie stawiał na pasjonatów skoków narciarskich. Ich studia były raczej średnie, jak tak oglądałem. Tam zazwyczaj gościł były skoczek narciarski, zazwyczaj był to Krzysztof Biegun albo Jakub Kot, którzy raczej zbyt wiele do powiedzenia nie mają. Ewentualnie gościła tam ekipa skijumping.pl na czele z Dominikiem Formelą i Kacprem Merkiem, ale powiem wam szczerze, ja tej ekipy słuchać po prostu nie mogę, mam do nich pewną odrazę, ale nie będę mówił dlaczego. No i czasami pojawił się też w studiu Eurosportu Łukasz Jachimiak ze Sport.pl, ale do niego osobiście nic nie mam, ponieważ nawet nie wiem, co mówił, wiem tylko, że był, ale nie słuchałem go nigdy. TVP Sport pojawiali się też tacy Ludzie jak Piotr Majchrzak na przykład, który też bardzo dobrze się w tym studiu prezentował. Oczywiście TVP to też stare dziady, takie jak Apoloniusz Tajner czy Rafał Kot. Tego zabrać nie można. Jednakże jest pewien rozdział w Polsce w skokach narciarskich zakończony, nad którym ubolewam, bo tak jak mówię, Eurosport to nie jest stacja, która dobrze pokazuje skoki narciarskie. Pomijam już, zostawiłem sobie jeszcze kwestię komentarza. Wiem, że bardzo dużo osób lubi komentarz Marka Rudzińskiego i Igora Błachuta. Jednocześnie nie lubią komentarza Stanisława Snopka czy tam Sebastiana Szczęsnego. Okej, ja rozumiem, Przemysław Babiarz też idealny nie jest. Natomiast w Eurosporcie ten komentarz też nie stoi na jakimś bardzo wysokim poziomie. Marek Rudziński nie stoi już na poziomie sprzed co najmniej 10 lat, kiedy faktycznie był jednym z topowych komentatorów. Aktualnie szykuje się na odejście na emeryturę. Igor Błachut natomiast to postać, która chce być kontrowersyjna na siłę. Kiedy zobaczył, że człowiek z Excela czy inne tego typu teksty się sprawdziły, Igor Błachut uznał, że genialnym pomysłem będzie powtarzanie tego raz na jakiś czas w transmisjach, żeby być pseudośmiesznym. Stąd też uważam, że komentarz Igora Błachuta jest aż nadto przewidywalny, dlatego tym bardziej boli mnie przejęcie w pełni praw Eurosportu na Puchar Świata w skokach narciarskich. Podsumowując, kto macha szabelką, ten potem ma uciętą rękę. Znaczy nie było takiego przysłowia, sam je sobie wymyśliłem. A właściwie mogłem połączyć dwa przysłowa w jedno. I tak właśnie skończyło się w TVP, które tak bardzo kozaczyło do grupy Discovery czy Polsatu, że praktycznie kończy bez żadnych praw. I ja osobiście jako fan skoków narciarskich czy darta do TVP nie mam po co wracać tak naprawdę, bo nie ma oferty sportowej, która by mnie satysfakcjonowała. Dziękuję bardzo za uwagę, to była taka szybka seria, no nawet nie można tego nazwać kącikiem publicystycznym, Rudek mi tam jakąś dał nazwę i to tam najwyżej się dogra w audio, jak to się nazywa. Także dziękuję bardzo, do usłyszenia, pozdrawiam, cześć.
Ech. Co tam ciekawego na tym internecie? Oficjalnie skoki narciarskie na TVN-ie?